Dobry wieczór. <clears throat> Wiecie, co robię? Przenoszę kurczaczki. W tym worku mam kurczaki. Część już przeniosłam do kurnika, no bo one już są za duże, żeby tam były w miejscu kurczakowatym. Ale tutaj chciałam wam jeszcze pokazać moje te kury, które w nocy śpią na drzewie. O, muszę pokazać, bo słyszałam, że są niedowiarki. Niektórzy nie wierzą. Mój piękny biały kogut. Kocisko przyszło. O, śpią i śpią. Ktoś mi doradzał, żeby ściąć te drzewo, no ale nie można, te drzewo jest potrzebne. Ojejku, ciężko się idzie. Drzewo jest potrzebne, bo tak, latem daje schronienie, daje cień kurom, nie prażą się na słońcu. Schronienie przed jastrzębiami, bo jastrzębie tutaj nie widzą. I przed lisem też. Niestety już parę razy się zdarzyło, że lis wszedł na teren tutaj mojego kurnika. Więc zawsze sobie mogą wskoczyć. Ja już część kurczaków przeniosłam, bo bym wszystkich nie dała rady. I teraz <clears throat> pozostałość. Także pokażę od razu wszystkie kurczaczki, jakie mam. O, to są moje kurczaczki. Te kurczaki są z końca sierpnia i z początku września. A to jest ta kochinka, co na jajach te dwa. Dobra, już was wypuszczam, już wypuszczam. Denerwują. <clears throat> O, tu im oświetlę. Ona się denerwuje, bo na kurczaki chcą do niej wejść, bo one ją pamiętają. Ten biały na przykład, to jest jej, jej wysiedziany synek. Ten pstrokaty taki też. No wychodźcie, wychodźcie. Przyniosłam im jeszcze jedną mamusię. Ta mała kurka, no też wiecznie siedzi na jajach. Tak, mamuśka. No i wychodzimy. Jedną ręką mi trochę trudno operować, ja nie mam mi kto pomóc. Wychodzimy. Większość kogutów, jak widzicie. Tutaj ładna taka jest z czarnymi nóżkami. Yy, ta dominantka wyszła. No gdzie ją tam denerwujecie, tą kwoczkę? Pchają się do niej. Ale ja kwokę teraz przeniosę, bo już jej zrobiłam gniazdo. Wychodzimy.
Zrobiłam już jej gniazdo na osobności, tam gdzie te kurczaki były. Także będzie miała spokój. A, ostatni? O, nie ma więcej? Jeszcze jest, we worku jeden został. Przepraszam za jakość nagrania, no ale samemu to ciężko. O, i od razu mogę policzyć, bo nawet nie wiem, ile tych kurczaków mam. Tu jest jeden z greenshelem, bo ta greenshelka była teraz też mamusią. Wychowała sześć chyba, czy siedem kurczaków, nie pamiętam. No ale mamy tak, raz, dwa, trzy, tam jest malutki. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Ja naliczyłam dziewiętnaście, ale nie wiem, czy dobrze. No już nie denerwujcie tej kwaczki. Ten też jest piękny, ale to kogucik będzie, nie? No tak, e, co mnie dziobiesz? Ta kureczka mi się bardzo podoba, dominantka mała. No, większość jest takich szarych właśnie. Ten jeden jest biały, chyba po białej kurze tej fermowej. I szaraki, też piękny kogutek. O, już sobie znalazły miejsce, patrzcie. Ten skoczył na matkę. To jest jego mama. A właśnie ten kurczaczek, który na tą mamę swoją skoczył, to będzie chyba też greenshelek. On się urodził z tym paskiem na głowie i widzę, taki fajny czubek ma, jak greenshelki. Zaraz im zgaszę światło, będą sobie siedziały spokojnie do rana. A, ta już pod skrzydła się ładuje swojej mamie. O, tamten też już sobie <laughs> kwokę znalazł jakąś, żeby ciepło było. Bo tamta kureczka jest taka malutka. Ona jeszcze potrzebuje ciepła matczynego. No, kurę szybko sobie proszę tutaj znaleźć mieszkanko. O, tu mi do wiadra skoczył. Wiadra nie. We wiadrze wyniosę kwoczkę. Tu stary kogut siedzi. Teraz tak, ja muszę wyłączyć telefon, bo najlepiej się przenosi... Cicho, cicho. Najlepiej się przenosi te kury po ciemku. I nie przenoszę jej nigdy, jak kwoka zostaje, jak to... <clears throat> Denerwuję się, muszę ją wynieść. Żeby przenieść kwokę do innego miejsca. To... A! Mam jednego chyba na grzbiecie. Siedzi. Kwoka musi pokochać jaja. Jak już jaja kocha, to wtedy ja ją biorę, przenoszę na inne miejsce i ona szybko na tym miejscu siedzi, bo tam są jaja jej kochane. Śliczne. Dobra. Żeby już ich nie stresować, wyłączę telefon. Dobranoc, do następnego filmu.